No to ja chciałam cię blisko mieć, wiesz, przez co ja się stęskniłam.
A jak tak?
A, bo cię nie było tu długo, tato.
Ale słuchajcie, staliśmy w kolejce ile z pół godziny?
No, naprawdę.
Trochę nam traktor hałasuje. I o tak.
Jakieś podsumowanie tego, jak nam się żyje z przyczepą na dziko.
Kurczę. Weź gdzieś te rybki.
Co mamy, tato?
O Jezus. Weź, bo to tam są te sałatki, mi się to się przewróci.
No dobrze, czym?
Co mamy? Mamy fileta z dorsza, mamy tatara z pstrąga, mamy sałatkę śledziową i dwa pstrągi wędzone.
Naprawdę? I zostawiliśmy tu?
Tam jak parę groszy.
No, słucham, słucham, słucham.
Nie pamiętam już.
A wiecie, że jak ja byłam w ciąży z Julią, to cały czas miałam parcie na rybę i po prostu jadłabym rybę na śniadanie, obiad, kolację i podwieczorek. A Michał nie mógł patrzeć na rybę wtedy i nie jadł nigdy ryby i ja w życiu nie myślałam, że dożyję dnia, kiedy mój Michał będzie mnie ciągnął.
Strasznie mam jazdę na ryby w tej chwili. Ty mi to w oko włożysz, mi się teraz.
No to ja chciałam cię blisko mieć, wiesz, przez co ja się stęskniłam.
A jak tak?
A, bo cię nie było tu długo, tato.
Ale słuchajcie, staliśmy w kolejce ile z pół godziny?
No, naprawdę. No to ile zostawiliśmy pieniążków? Bo tam paragonik jest, to może się przyznaj od razu bez bicia. <laughs> No powiedz, powiedz, no ludzie są ciekawi, ile kosztuje świeża rybka.
160 zł?
Ale kupiliśmy dużo?
5 płatów kupiliśmy. Tyle tatara, troszkę sobie więcej sałatki i dwa pstrągi.
Uwaga, dorsz filet. No ale kilo 700 prawie masz z fileta.
No 5 wziąłem płatów.
No to jest kilo, no ale to jest prawie 2 kg, 83 zł.
Dorsz był tani, bo był po 49 zł, więc jak kurczę w tym, we Władku w porcie.
Sałatka ze śledzia 16 zeta. Tatar z pstrąga 25. I pstrąg wędzony 49.
No dla dzieci wziąłem ogonki wędzone.
Ogonki wędzone. Pamiętajcie, że... No, Michał, dawaj radę.
Co?
O, z ogonkami opowiedz historię z ogonkami.
Ogonki wziąłem, bo tam nie ma ości, a dzieci uwielbiają ogonki i tam zazwyczaj jak jest właśnie wędzone i jest ogon, to tam jest taka cienka ta ryba i ona zawsze fajnie przychodzi przyprawami, solą i tak dalej.
Tak, i my zawsze wszystkim radzimy w ogóle ogony, nie dla dzieci szczególnie, nie?
A wszyscy klienci, którzy byli, wszyscy chcieli dzwoneczki, czyli te ze środka, gdzie jest najwięcej ości.
Tak, a my zawsze, a to ale w ogóle w przypadku każdej ryby tak jest, nie? My zawsze to dla dzieci ogony zawsze, nie?
Tak.
Dlatego, że tam jest najmniej ości, nie?
Mhm. I ona zawsze jest taka bardziej słona, bardziej doprawiona.
No dobra, to co, to jedziemy teraz o rybie, już wam opowiedzieliśmy.
Gdzie my kąty rybackie, tak? No, to się...
Jesteśmy w kątach rybackich, tak.
Tak, to się żegnamy z kątami rybackimi.
I widzimy się w porcie w Marinie Sztutow.
Tak, w Marinie Sztutow.
Tak to się dokładnie nazywa.
Dozo. No, dozo. Tata?
Dozo, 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 dozo.
Dozo, bo to nic nowoczesne nie jest. Jak to się było? He-Man z posępnego czerepu, coś takiego.
Trochę nam traktor hałasuje. Tu jeden grill na pełnej parze z szefem kuchni. A tutaj zobaczcie drugi grill. I stoimy sobie o tak. W takim porcie. I o tak. Także zabieramy się za chwilę za obiadek.
A weź mi przynieś jeszcze ten olej tam, co została ta resztka, proszę. Przynieś, przynieś.
Szef kuchni każe. Dzień dobry.
Cześć.
Jak tam? Po kolejnej nocy na dziko?
Jezu, no mi się dobrze.
Woda nam się kończy.
Zmywam właśnie, a ty...
Słuchajcie, w takim miejscu to już pokazywałem. I dzisiaj spadamy. Jedziemy w jeszcze jedno miejsce na taki parking leśny. I potem już będziemy zawijali do domu. Ale póki co to już widzieliście pewnie z drona, jak to tutaj wygląda. Naprawdę bardzo fajne miejsce. Słuchajcie, jeszcze żeby było ciekawiej, to jest skrzynka prądowa, która de facto była otwarta. To jest chyba dla, nie wiem, czy dla rybaków, czy dla kogo. No i skrzynka była otwarta, podłączyliśmy się na chwilę, żeby zagrzać wody. I taka prawda.
Także jeszcze chwilę i się zawijamy stąd. I jedziemy w inne miejsce. Jedziemy teraz do Mikoszewa. To jest miejsce, gdzie Wisła wpada do morza.
Jedziemy zobaczyć, po prostu sprawdzić sobie, bo na noc już tam nie zostaniemy.
Tak, już dzisiaj mamy niedzielę.
Dzisiaj nam się kończy weekend, ja jutro muszę iść do pracy. Wystartowaliśmy, jest godzina 10, tam sobie zjemy obiad, pójdziemy na spacer, zobaczymy co i jak, na ewentualny kolejny wyjazd. No bo bez sensu było w tej marinie stać, jakby, no nie ma tutaj nawet gdzie iść na spacer troszkę, ale to już od wczoraj jesteśmy, więc już zobaczyliśmy co chcieliśmy, wystarczy, jedziemy dalej.
Ale generalnie bardzo fajne miejsce w tej marinie. No nie wiem, mi się podobało. Nad samą rzeką się stoi, przy samym porcie.
Nie no, bardzo fajne miejsce, tylko mówię, no wystarczy, jakby, no nie ma tam takich, to tak jak byliśmy tam na tym dużym parkingu leśnym, no to tam mogliśmy iść nad morze i łazić sobie, tak? I to, i bursztyny byliśmy wieczorem zbierać, tak? Znajomi mają taką specjalną latareczkę, jak się nią świeci w nocy, jak wieczorem, jak jest ciemno, to te bursztyny po prostu błyszczą. Fajna zabawa. Muszę kupić taką latarkę, będziemy chodzić szukać. Musimy wziąć tylko tatę na ochroniarza, bo trochę miałam ciarki na plecuszkach.
Ale masę ludzi chodziło i szukało.
Ale naprawdę, ale w ogóle i te latarki to jest jakaś nowa moda. <clears throat> Te latarki to jest jakaś nowa moda, ja taka nieuczesana. No. Bo to na całej plaży było pełno latarek, nie?
Tak, czy się spojrzało w lewo, czy w prawo, to wszędzie się świeciło na niebiesko.
No i znowu moją gębę śledzi, no przecież... O. Nie, to w ogóle ja jestem po prostu... O, jest Michaś.
Jestem i pokażemy wam jeszcze. Bo zastanawialiśmy się w ogóle nad zakupem drugiej kasety. Jak teraz zaczęliśmy jeździć trochę na dziko,
No, zaczynamy.
zaczynamy, to no ta kaseta zrobiła się jakiś tam, znaczy ona szybko w miarę się zapełnia i jest pełna. I rozważaliśmy zakup drugiej kasety,
Bez sensu wydawać forsę.
ale pokażę wam, sprzedał nam Janusz, pozdrawiamy Janusza, patent, żeby nie kupować drugiej kasety za tam okolice 1000 zł, tylko jest inny patent, tańszy patent i fajnie się sprawdza. Ale to jak już staniemy na kolejnej miejscówie, to wam pokażemy. Bo naprawdę uważam, że warto. I to jest patent za 150 zł, a nie za 900 czy 1000.
No dobra, no to póki co jedziemy, komu w drogę, temu trampki. Do zobaczenia na miejscu.
Niebawem.
Niebawem, pa.
Pa.
Słuchajcie, jesteśmy na parkingu leśnym w Mikoszewie. I teraz idziemy na plażę, tam gdzie Wisła, na ujście Wisły. Wchodzimy na plażę. Z 500 metrów jest z tego, słuchajcie, parkingu na plażę. Ale dzisiaj w ogóle zero wiatru. Także spróbujemy polecieć jeszcze dronem.
Ale woda spokojna. Chodź, Kubuś.
Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale tam jest ujście Wisły do morza.
Patkami.
Możemy, ale tu fajnie. Troszkę mgiełka jest. Zobaczymy, jak wyjdzie z drona.
Chodź, syneczku. Ale piękne kolory.
Tam, kurczę, to nie będzie widać, ale tam pełno statków stoi na wejściu do portu w Gdańsku. Ale tu ładnie. Ludzie grilla palą, ogniska, namiociki super. Ale słuchajcie, dawno nie byłem na plaży, żeby była taka flauta. Kurczę, jak lustro. I tak też można.
Co?
I tak też można.
Tak pan ląduje.
Nie, ja się tak bawi.
Co?
Się tak bawi. Dzisiaj wiatru nie ma, to wiesz.
Wyjeżdżamy. Jedziemy już do domu. Poszliśmy na spacer, ale że nasz Kuba postanowił zostać naszym rodzinnym morsem, to po raz któryś wszedł do kolan do wody. No i musieliśmy się zabrać ze spaceru.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Plany spacerowe poszły się czochrać.
Właśnie opuściliśmy las.
Tak wyjechaliśmy z lasu, no ale jest teraz plan, że to jest miejsce, do którego przyjedziemy sobie, tak? Pójdziemy na spacer. Tym razem ubierzemy Kubę w worki foliowe, albo wodery mu kupię, albo najlepiej całego go założę w jakąś piankę czy w coś takiego, nie, tata?
Tak.
No i ja bym chciała teraz, bo ktoś nas kiedyś pytał, jakieś podsumowanie tego, jak nam się żyje z przyczepą na dziko, bo teraz był nasz drugi raz.
Właśnie.
Teraz był nasz drugi raz i teraz chyba mogę coś więcej powiedzieć. Generalnie jest ok.
I teraz byliśmy w trzech różnych miejscach.
I teraz byliśmy tak.
Skręć w lewo.
Teraz byliśmy w trzech różnych miejscach. Jest ok. Ja bym tylko wprowadziła dwa ulepszenia. Nie jedno w sumie, nie? Jedno ulepszenie, ale to jest wszystko do zrobienia. Może nie teraz, nie od razu. Ale na pewno w jakiejś dalszej przyszłości to jest do przemyślenia. Ja chciałabym zmienić ten. Michał, opowiedz, co ja bym chciał zmienić?
Boiler. Na ciepłą wodę.
Tak.
Ale jak już widzieliście, mamy
Skręć w prawo.
agregat. Czekaj, czy na pewno tu w prawo?
Tak. Mamy agregat i daliśmy radę generalnie, no ale ja i tak chciałabym zmienić ten boiler, tak?
Mam.
Bo nasz jest 5-litrowy. Poczekaj, Kubusiu, co? Dobrze, ale to jest zamknięte, zobacz. Nasz jest 5-litrowy, tak? On grzeje 5 litrów wody, a ja tak czy siak wolałabym, żeby on był większy, żeby grzał 10 litrów wody. No i już przy okazji wtedy chciałabym, żebyśmy zmienili go na gazowy, tak?
Tak.
Żeby nie musieć się barabanić z tym agregatem. Chociaż to jest też niezłe rozwiązanie, nie?
Słuchajcie, ten agregat to jest taki nasz domowy, więc wzięliśmy go tylko tak na próbę, zobaczyć, jak to zda egzamin. To fajnie zdaje egzamin i jeżeli jeszcze na następne wyjazdy pozabieramy go i jeżeli to będzie zdawało egzamin tak, jakbyśmy chcieli, to kupimy po prostu taki walizkowy, mniejszy, taki, żeby był do przyczepy kempingowej i na razie tak zostawiamy. Koszt wymiany bojlera na gazowo-elektryczny to jest 1200 euro plus robocizna, więc nie jest to mało, spróbujemy na początek tak. No, na razie to zdaje egzamin. Kurczę, nie pokazaliśmy tego patentu z kasetą.
Ale to pokażemy, to przyjedziemy może do domu albo gdzieś się na stacji zatrzymamy i pokażemy, tak?
Tak, no ale to może opowiedzmy, o co to chodzi. Słuchajcie, nam doradzili, żeby kupić taki zbiornik. Czarne są takie czarne zbiorniki z żółtą nakrętką do szarej wody. I ta nakrętka jest tak duża, że tam spokojnie wchodzi ta szyjka od kasety, żeby można było to zlać. Taki zbiorniczek kosztuje 150 zł, słuchajcie.
Jaką on ma pojemność?
19 litrów. I tam akurat się mieści kaseta, no i to jest na pewno dużo tańsze rozwiązanie niż kupić drugą kasetę. Także jak kaseta się nam zapełni, przelewamy do takiego zbiornika, jak dojeżdżamy do domu, to oba te zbiorniki opróżniamy i kasetę opróżniamy, i ten zbiornik opróżniamy i to jest lepsze rozwiązanie. Nawet żeby na stacji benzynowej z takim zbiornikiem podejść, słuchajcie, do toalety, żeby to zlać, no to takie mniej przypałowo troszeczkę niż słuchajcie, z kasetą latać po stacji benzynowej. Więc to uważam, że jest fajne rozwiązanie, no i przede wszystkim dużo tańsze.
No i tanie.
Kurczę, ja nie wiem, czy my dobrze jedziemy, ale okej.
No i dobra, no i w każdym razie podsumowując, no to co? Fajnie. Stajemy gdzie chcemy, robimy co chcemy, nie jesteśmy uzależnieni od sezonu i od miejsca i czy jest dużo ludzi, czy mało, czy jest otwarte, czy zamknięte, czy nam pasuje miejsce, czy stajemy w takim, które jest dostępne. Strach miał wielkie oczy, nie?
Tak, z tym, że tutaj też musimy jeszcze zaznaczyć, że teraz dołączyliśmy do naszych znajomych, do Hani i do Tomka i tak naprawdę oni mnóstwo znali takich miejsc na dziko, więc my sami we własnym zakresie nie musieliśmy ich szukać.
No tak, ale to tak, no Boże, nie wszystko od razu. Po kolei. Najpierw pojechaliśmy z Pauliną i z Darkiem. Później zobowiązaliśmy się na głos, że nie zaprzestaniemy. No tośmy się zabrali z Hanią i z Tomkiem. Oni znają fajne miejscówy. No i hej, no i co, ruszyło.
No mi się bardzo podobało.
Mi też. Jak ten agregat chodził i była ciepła woda, to już w ogóle było fajnie. Najgorsze było właśnie na początku z tą wodą, jak to wymyślić, żeby było dobrze. Bo jeszcze jak jest ciepło na dworze, to nie ma problemu, ale jak już jest tak chłodniej, no to fajnie by było mieć tą ciepłą wodę, nie?
No tak, ale ten agregat no, bardzo sobie fajnie radził z tym.
A te walizkowe
Są mniejsze i pewnie troszeczkę cichsze.
są mniejsze i trochę ciszej chodzą. Chociaż tam, gdzie byliśmy na tym parkingu leśnym, tam na Mierzei, no to tam ludzie mieli właśnie te agregaty i one były na takich długich, długich <laughs> przedłużaczach powystawiane daleko w lesie, żeby nie hałasowały tak strasznie bardzo. No ale nic, więc podsumowując, na dzikusa też jest ekstra. Zresztą nawet nie wiem, czy nie bardziej ekstra niż na kempingach, tak? Ale to nie tak, że rezygnujemy z kempingów, absolutnie nie.
Ale w tym momencie, kiedy kempingi są zamknięte, no to to mega fajne rozwiązanie.
No i dużo tańsze, tak?
No to bardzo dużo tańsze.
Nie podlega dyskusji, tak? Bo za naszą czwórkę, za taki weekend byśmy parę stów zapłacili. A parę stów zostało nam w kieszeni.
Tak. A jeść w domu też trzeba. Nawet więcej nam zostaje w kieszeni, bo jak jesteśmy gdzieś na kempingu, to zawsze chodzimy po knajpach, a jak jesteśmy gdzieś na dziko, to wszędzie do knajpy daleko. To nie łazimy po knajpach.
No, także podsumowując, jest fajnie. Podoba nam się, spodobało nam się. Myślę, że będziemy to kontynuować. Tym bardziej, że teraz kempingi na zimę są pozamykane. No i nie musimy kończyć sezonu z końcem września czy października. Pewnie, że kempingi organizują jakieś tam imprezy, w których mamy zamiar brać udział, także to nie tak, że mówię, to nie tak, że rezygnujemy, ale tak możemy sobie wyjeżdżać, nie?
Tak.
I dużo fajniejszych miejsc możemy zobaczyć przez to.
Znaczy, troszeczkę musimy przestawić myślenie na planowanie takiego wyjazdu, gdzie jedziemy czy coś, to możemy odpowiednio wcześniej na mapach Google sobie poszukać. Jakieś takie miejsca, parkingi.
No. No ale cóż, co tu dużo gadać. Polizaliśmy, zasmakowało. Będziemy kontynuować. A teraz zmierzamy do domku. Jest godzina 13:48. Julka musi odrobić lekcję. Chatę trzeba garnąć. Psy się stęskniły.
No i to by było na tyle z naszego trzydniowego wyjazdu na dziko.
Tak.
Także podsumowując jeszcze raz, bardzo fajnie, nie kończymy na tym i do zobaczenia na kolejnym wyjeździe.
Tak, do zobaczenia. Będziemy Wam pokazywać i relacjonować. Pozdrawiamy serdecznie.
Do zobaczenia, pa.
Piszcie, lajkujcie, subskrybujcie. Dziękujemy, pozdrawiamy. Pa.